Wiecie, że ja go spróbuję zrobić? Jolo. Aha. Jeszcze raz. I witam wszystkich bardzo gorąco. Mamy 21:33, piątek, 21 kwietnia. Proszę bardzo. Dzisiaj, panie i panowie, kontynuacja walk z bossami na początek Renala, a później zobaczymy, no dobrze by było zrobić dzisiaj Kapitol. I wy mi tam sugerowaliście, żeby spróbować innych gdzieś tam pierścionków, coś na zrękę, coś na siłę, inne bronie. To nie jest takie proste, bo nawet jeśli założę te pierścionki na siłę z rękę, to dalej no nieciekawe bronie, bo miałbym wtedy po 15 tych statystyk. A dalej nie powoduje to, że mogę jakieś petarda bronie zakładać. Mógłbym shielda założyć, tylko znowu no 20 siły wymaga, więc jestem bardzo ograniczony. Uwierzcie mi, pierdolone mieczywko, które używam, jest najlepszą opcją pod damage. No zobaczcie, jakie Renale bije. Czyli dwa hity to stagger i od razu follow up. Ty! Jaka buła! Powiedzcie mi, że ona nie oszukuje. No proszę, powiedzcie mi to w mordę, że ona nie oszukuje. Mam pomysł. Spróbuję ją obić do końca staminy i zrobić jeszcze jeden na koniec atak taki. A, nie jestem w stanie zeskipować pierwszej. Teoretycznie, gdyby mieć odpowiednio duży damage, to skipowałbym zupełnie tę całą fazę. Dobra. Dwa ciosy, tak? Aha, i kuleczka. I od razu mnie blokuje. Nie dość, że w kulce nie mogę jej trafić, bo jest iframe'a ma, to jeszcze mnie to trzyma na dystans później. Hu! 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 Walim się na sukę. Aha. Palę gumę na sprincie. No dwa ciosy potrzebuję, boys. Raz. I drugi. Hu! Smok. Jezu, Wielgus. Wypierdalać. <laughs> Jeszcze bym został zone-shotowany przez te projectile. Ale mamy to, boys. Możemy robić Kapitol. W Elden Ringu możemy robić, no myślę, około 20 reskilli, bo to zużywa przedmioty w grze. I to się nazywa odrodzenie. Jest potrzebna łza larwy. Łzy larwy rozproszone po samym świecie gry. No i tak jak mówię, dlatego nie ma co oglądać żadnych buildów odnośnie tej gry, psuć sobie, spoilerować. Lepiej przetestować. Podkreślam, 20 reskilli w toku gry, więc no po prostu to jest kochane. W okrągłym stole mamy nową postać. To rzadka okazja. Nie przypominam sobie, kiedy ostatnio jakaś nowa zmatowiona znalazła się przy okrągłym stole. Dobrze więc. Z uwagi na moją starszyznę pragnę cię powitać. To bezpieczne miejsce, możesz się odprężyć.
Pozwól, że jako bardziej doświadczony coś ci poradzę. Jesteś tylko gościem przy okrągłym stole i niczym więcej. Pierdolenie. On zdaje się podpowie nam odnośnie samej rozgrywki, co mamy robić. Dzielna, zmatowiona, dobra robota. Wyższa wola jest zadowolona. Zasługujesz, by stać się eldeńską władczynią. Znajdź złote drzewo i poproś o audiencję u królowej Mariki, by stać się eldeńską władczynią i przywrócić złoty porządek. Palce oczekują od ciebie tyle, co od młodego Gideona. Gideon to był ten, który nam opowiadał te pierdoły zagadkowe przed chwilą. I sakwa na talizman. A teraz idź już. I zostań eldeńską władczynią. No mamy teraz możliwości kombinowania z buildem. Trzeba by odnaleźć nowe pierścionki i robię to w tym momencie. Tam będzie amulet plus 10 damage'u. Niedużo, ale mi wystarczy. Kolejne ekstra jakieś tam źródło obrażeń. O, i bosik powinien być tutaj. Jest Foggate, czyli na pewno mamy bossa. No i walimy się. Problem jest tego typu, że ma bardzo cienki hitbox. To, co widać, to trochę przekłamuje. Ale jest miękka. Bardzo miękka jako boss. Królowa pół ludzi. Nie mogę jej zestagerować z jakiegoś powodu. Ja pierdoli. Nawet mnie nie... <laughs> To było tak cringe ta walka. Taki delikatny bosik, bo nawet nie stagerowała mnie swoimi atakami. Więc dostawałem obrażenia i nie one-shotowany mogłem atakować dalej. Przeszukaj skrzynię i talizman rytualnego miecza. Zakładasz to i w momencie, kiedy masz full HP, zwiększa tobie obrażenia o 10. Nie no, znowu on. Wiecie, że ja go spróbuję zrobić? Jolo. Aha. Jeszcze raz. Nie odpaliłem miksturki. No nie jest mega mocny, proszę zauważyć. Ja mogę go też stagerować w miarę letko. What the fuck? Dobra. Nie ma sensu tego w ogóle bić. On mi nic nie da, chciałem tylko spróbować, ale ostry jest. Kurczę, jak w Resident Evilu. O co chodzi? I tańczą sobie. No, tu może to lepiej widać z tego kąta. Ja cię pierdoli. Creepy. No, mamy checkpoint. To oznacza, że najprawdopodobniej będzie bosik. Proszę spojrzeć. Ja wiem, że tu będzie bosik, bo grane było. Nie powiem, że nie. Jest i on. Apostoł boskiej skóry.
Aha, i oczywiście mnie jakieś no... Łożysz ty w dupę. To będzie trzeba podjąć jeszcze raz, bo straciłem mojego shielda. Mniej więcej znam moveset tego bossa, to jest jedyne, co mnie ratuje. Natomiast sam boss nie jest jakiś mega prosty. Ale jest staggerowalny w miarę prosto. Aha! Czyli nie jest aż tak łatwy do To był trzeci cios. Co jest warte odnotowania, zauważcie, że kiedy ja robię casta, próbuję zrobić casta, to on próbuje mi go przerwać. To jest dość istotne, bo teraz bossy mają bardziej agresywne AI, bardziej może reaktywne na to, co my robimy. Jeden cios. Teraz on próbuje robić casta, ja to unikam, mam sekundę openingu, buła. Dobrze jest, czyli dwa zbufowane ciosy staggerują. Nie wygląda to źle. Mimo że sam boss jest... No, troszkę mi się z nim zejdzie. Ja robię atak. Dostaję bułę, bo jestem frajerem. On dostaje takie coś, później ja robię backstab. Nie wiem, co jest lepsze, czy atak od frontu, czy backstab, chyba backstab. Damage wise. Później ja robię healowanie, drugi heal. On teraz się odpala na jakieś fruwajki. Pytanie, po którym ataku ma wind up, że... A. Kurde, nie powinienem używać tego. Powiem wam tak, problem tego buildu. Te moje heavy strike'i są bardzo, bardzo wolne. Powinienem używać może katany? Faktycznie. Na pewno mogę go baitować na te projectile. O, tak jak tutaj. Po tym mam sekundę. No nie mam odpowiedniej ilości cooldownu. Zmieniam buildzik na ogień. Na testa. Jest próba wykonywana. O, żeż ty. On unikł to swoim atakiem? You fucking kidding me, bruv? Aha. Kurde, niedobrze. Tragicznie to wygląda. Gdzie jest stagger? Zmieniłem z powrotem na standardowe obrażenia, ale na konfrontacji, więc to powinno być najlepsze combo na papierze. Najlepsze combo damage-wise. A, nie wiem. Szczerze, nie wiem. Nie wydaje mnie się. O! A może? Potrzebuję wykonać dwa ciosy, ale jestem pierdolonym greedem. Ale to już wiemy. I ten kurczę zamek w tle. Ja tam będę. Ja tam za chwilę będę. To jest wszystko jeden spójny świat, w którym możemy się przemieszczać. Cholera, no Skyrim z tym płaskim światem, gdzie masz ewentualnie trzy góry dodane, a reszta to jest plaskacz bez podjazdu. Kurde, jak to wygląda. Tylko to nie ten most, zdaje się. Góra Gelmir. A może to ten most?
Jeśli się nie mylę, to fabularnie musimy tu przyjść tak czy siak, mimo że potwory będą już trudne. Nieprzyjazna okolica, zobaczcie, jak to wygląda. O kurde, i nawet nie można używać tutaj wierzchowca. To jest bardzo zły znak. Z tym, że ja mogę padać, nie ma problemu, ja tylko chcę zebrać to, co jest do zebrania. You fucking... Jeszcze mnie ktoś zaatakował. Anastazja. Ty, a mnie już wcześniej nie atakował. No właśnie. Ja tę Anastazję kojarzę i wy też kojarzycie Anastazję. Jeszcze mogę jej pomachać, you fucker. You fucking dog. Zjadaczka z matowieńców. A ja powiem tak, czekam na twój jump attack, kobito. O, wzięła broń w dwie ręce, więc zaraz będą jump ataki. Mam nadzieję. Proszę bardzo, teraz ja to abuzuję. Jeden atak. Zrób drugi, jesteś dead. To jest właśnie to, o czym mówiłem już wcześniej, czyli nawet z bossami walczymy w ten sam sposób. My próbujemy zabuzować ten atak, który daje nam największy opening. No nie ma trudności wtedy, tylko wiadomo, no to jest poniekąd wykorzystywanie samego systemu, samego AI, ale no nie do końca. Na tym polega taktyka. Wykorzystujesz ten atak przeciwnika, który no jest miętki. I znowu aranżacja. No oni tak się bawią w tej grze wysokością, zobaczcie. Tam byliśmy parę minut temu. Młyny kręcące się, wioska. I tędy przyszedłem. Oni nie musieli dawać tego punktu widokowego, ale oni specjalnie tak zaprojektowali, żeby co chwilę gracz stał, wyciągał lornetkę i brandzlował się do tego widoku, bo jest naprawdę niesamowity. Jaskinia wulkaniczna. Teoretycznie jest to skrócik do posiadłości wulkanicznej, ale nie tyle mnie to interesuje, co możliwość zdobycia cholera tych kamieni kowalskich. Z tym, że ich tu raczej nie będzie, bo to jest jaskinia, widzę, nie kopalnia, tylko jaskinia. A to właśnie w kopalniach mamy kamienie. A, taki bosik to ja go mogę podjąć. Wypieprzył w ogóle tę różdżkę. Co jest grane? Różdżka poszła w odstawkę. Jebut! Dobra. Easy bosik. Jest i wejście do posiadłości. I mamy potwory, ale ja to skipuję. Nie musimy z niczym walczyć. Tu będzie, co ciekawe, segment fabularny. Ale sztupet.
Receive.
Mało kto odwiedza wulkaniczny dwór bez zaproszenia. Właśnie o tym mówię. Fascynujące. Przypomina mi to gościa, którego mieliśmy dawno temu, a więc zmatowiona. Miałaś kiedyś wątpliwości?
About the grace.
Co do brzmienia łaski i dogmatycznego bredzenia palców.
Rise with us.
Powstań wraz z nami przeciwko złotemu drzewu. I ja powiem tak, nie. Wielka szkoda, czas, żebyś ruszała dalej. Oby nasze drogi skrzyżowały się po raz ostatni. Tu jest wątek fabularny, ale wychodziłoby na to, że ta lokacja jest jednak opcjonalna. Co prawda te fruwajki kierują nas na wulkaniczny dwór i na bossa później, ale to jest zupełnie opcjonalne, bo okazuje się, że te fruwajki kierują nas zwyczajnie na bossów, którzy to mają wielkie runy. Tylko i wyłącznie. Czyli wszystko to jest opcjonalne. Po zdobyciu dwóch runów idziemy na Kapitol i tak naprawdę później late game. Stolica. Wcześniej była tutaj mglista brama, teraz jest otwarte. Po zabiciu Rennali można wejść do Kapitolu, bo mam teraz dwie runki. I co? Znowu klasyka. Przebiegam całą lokację, nie walczę w zasadzie z niczym i po prostu idę do bossa. Leyndell, królewska stolica. Odnośnie widoczków pokażę tylko, tak to wygląda. I cały ten teren znowu przerobimy. Mnie interesuje głównie ta ścieżynka tutaj. Tam będzie dojście do kolejnej lokacji. Reszta speedrun. Zaczynamy segment typu popierdolone potwory z mega movesetem. Nie żarty, to są asasyny. I oni mnie nie tylko one-shotują, ale również mają jakieś dzikie odskoki, doskoki, dystansową broń. No tu już jest niefajnie. Kurczę, biegam, biegam, a ogniska nie ma dalej. Cykam się troszkę. Bo będę musiał sporo dymać z buta. No nie ma ognicha. I czuję coś, no właśnie, czułem zasadzkę i walim się. O kurde. Dobra, olewam go, palę gumę, póki jeszcze żyw. Kurde, gdzie ja wlazłem, boys? Milion potworów. Dobra, to już wiem, żeby tamtędy nie przechodzić. W tej grze czasami wystarczy mieć 1000 IQ i wtedy jest prosta gierka. Można zrobić skipa. Oszczędzam w ten sposób pół minuty albo i z minutę bieganiny, unikania potworów. I dalej niestety już, no muszę znaleźć to ognisko, bo nie ogarnę. Chyba nawet źle pobiegłem, ale to nieistotne. No cykam się chodzić. A, no właśnie, i mnie teraz... No. No mówię, nie mam ogniska i nie mogę próbować gdzieś tam zwiedzać, bo później się kończy w ten sposób. Żrą mnie. Teraz zabiję go, żeby mnie gdzieś pierunem w plecy nie ciapnął.
Esasito. To jest broken combo. Pytaliście właśnie, dlaczego nie używam katany chociażby na większy damage. Rzekomo, nie wiem, czy byłby większy. Ale dlatego, że zauważcie, robię dwa ataki, chłopa staggeruję i za free wykonuję trzeci atak. Czy katana pozwoliłaby mi na coś takiego? No raczej nie. Dlatego uwierzcie mi, wiem, co robię. Tutaj były pieski, ale też prawdopodobnie kamień kowalski i jest jeszcze ten frajer. No i jestem ja frajerem, wychodzi na to. A ja muszę to przebiec, bo chcę checkpoint. Który to? <gasps> Jest tutaj. Uff, petarda. O, i pojawia się ona. Cała na biało. Wielkie dzięki za przyprowadzenie mnie do stóp złotego drzewa. Tutaj mogę kierować własnym ruchem, a zatem porozumienie zostało wypełnione. Czas bym wyruszyła i ustaliła swój cel. Bywaj. Jeszcze chcę zabić tego drzewca dzisiaj i wyzbierać parę kamieni. I można iść dalej na bossów. A, i zobaczcie, że to nawet nie jest stricte boss. Tylko bardziej jako zwykły potwór, który tu występuje. Już nawet nie ma paska tego bossowego. To jest bardzo zły znak. No nie, nie, nie. Nienawidzę tego ataku. Nie, nie, to się nie dzieje. To też się nie dzieje. Nie robię go, nie biję się. Nie, nie, nie. Dobra, próba numer X. Nie jest on trudny, tylko ja jestem rusty. Przecież ja już walczyłem z tymi drzewcami. Powinienem wiedzieć, co jest 5. I z jakiegoś powodu teraz potrzebuję aż 3 ataki, żeby go zestagerować. A przecież pamiętam, że wcześniej było mniej. On teraz abuzuje ataki, które mi zbijają shielda. Ja mam pewien pomysł. Głupi, ale pomysł. Skipuję zupełnie tego bossa i biegnę no szukać upgrade'ów. Nie oszukujmy się, ja potrzebuję większej buły. Jako że padam sam na bułę, potrzebuję również buły. Ale nie starego kła, no szanujmy się. Tu powinny być kamienie szóstki, a dostaję jakieś ścierwo itemy. Brrr. Oho, chyba odpaliłem skróta jakiegoś. Z reguły kopnięcie drabiny powoduje, że mamy... Ja pierdoli! Że mamy bossa? Dobra, podejmuję go. Niech zrobi jump attack. Aha. Może lepiej go nie podejmować? Kamień Kowalski 6. Podoba mnie się. <gasps> I ognisko, którego nie zebrałem. Aj, aj, aj. Niedobrze. Bardzo niedobrze. A tam byłem wcześniej i padałem od drzewca. I co, można zrobić tego pseudobossa, jako że jest przy samym ognisku i suknia na łoże śmierci.
Powoli przywraca pyży pobliskich sojuszników, ale nie działa na noszącą je osobę. O, taki buildzik. Obniża mi to damage? Zobaczmy, 300, 381. A jak to zdejmę, 385, 4 obrażeń, ale wyglądamy prześlicznie, jak księżniczka, więc myślę, można to na razie nosić. I zróbmy tego tutaj jegomościa i na dzisiaj tyle. O kurcze! Na dwa ciosy. No co mogę powiedzieć, panowie? Jakaś maska wjechała, która to zwiększa siłę o 1 czy o 2 punkty. Ale jestem mimo wszystko nastawiony pozytywnie. W przyszłym odcinku hurtowe tłuczenie bossów, bo w Kapitolu jest ich bardzo dużo. Co mogę powiedzieć? Najprawdopodobniej tej gry tym buildem level 1 challenge nie ukończę. Ale zapraszam bardzo gorąco, zobaczymy.